Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w sobotnie popołudnie, leniwe, w końcówce maja. Witam Was razem z Sonią, <laughs> witam Was razem z Seli, razem z Ozulkiem, razem z Ritką. No i Sonia gdzieś i Henia gdzieś znikła. I z książką Was witam, cudowną książką, naprawdę wspaniałą, którą polecam, Roberta Małeckiego, Żałobnica, ale może w innym filmie o niej coś więcej opowiem. Natomiast dzisiaj chciałam zająć się takim tematem, który nazywa się, to krótko opowiem Wam, nazywa się dopamina, a raczej detoks dopaminowy. Na pewno już o tym słyszeli, co to jest ta dopamina, no to to jest po prostu neuroprzekaźnik w mózgu i nazywany jest <laughs> taką kapsułką, dawcą szczęścia i euforii, o tak to można powiedzieć, ponieważ właśnie dopamina, mimo że wśród neuronów zajmuje tylko 1% w naszym mózgu, ale efekty, jakie wywołuje i skutki, no, mogą być nawet tragiczne. Dopamina jest czymś zupełnie naturalnym, tylko że słuchajcie, sprawa polega na tym, że kiedyś, nie tak dawno, 20, 30 lat temu, 20, no 40, no dobrze, im dalej, tym lepiej było. Po prostu człowiek miał taki uregulowany rytm i miał taki balans, jeśli chodzi o dopaminę. Ona nie była w nadmiarze w naszych mózgach, ona nie kierowała naszym życiem. Życie było uregulowane po prostu. Dzień dostosowany był do rytmu biologicznego, była praca, była nauka, była właśnie nagroda, bo dopamina to nagroda, kojarzy się z nagrodą. To jest ta kwestia nagrody <laughs> umiejscowiona w naszym mózgu, o tak to powiem delikatnie. I wszystko było takie naturalne, wiecie, i po prostu człowiek nie był przeciążony. To wszystko było w bardzo dużej równowadze, dlatego też było o wiele mniej chorób. Człowiek nie był tak zestresowany jak dzisiaj, nie ma mowy. I dzieci przychodziły ze szkoły, jadły obiad, siadały, robiły lekcje, bądź też lekcje robiły później, a mama wyrzucała je na dwór, tam się bawiły. Taka zdrowa zabawa była, później 7:30 dobranocka i szły spać. I słuchajcie, Z dorosłymi, dorośli ludzie też mieli mniej więcej mieli uregulowany rytm, tak? I to wszystko było takie spokojne. Generalnie całe nasze życie było spokojniejsze, a dzisiaj po prostu jesteśmy od rana do wieczora bombardowani impulsami, bodźcami, wywodzącymi się oczywiście ze świata wirtualnego. Ja znam ludzi, którzy budzą się i pierwsze co robią, to <laughs> odpalają telefon, no i wchodzą tam na Instagrama, gdzie się strasznie denerwują, że są dziewczyny, które mają talię jak osa, ani jednej zmarszczki i w ogóle wszystko mają perfekt. No to, że to jest zrobione Photoshopem i wszystko to jest pic na wodę, to w ogóle sobie nikt się nad tym nie zastanawia, ale nie o tym chcę tu mówić, tylko że właśnie ludzie rano już wstają i się tym rajcują, tak? Potem Facebook idzie, potem to jeszcze, tamto, siamto, wamto. Stoimy na przystanku, też patrzymy w telefon, w pracy też spoglądamy, także to po prostu cały czas człowiek jest taki nabuzowany i w którymś momencie jest przesycenie i człowiek ma tego wszystkiego za dużo i ma tej właśnie dopaminy ma za dużo, tak? I w którymś momencie traci kontrolę nad swoim życiem. To, co kiedyś było, znika. Człowiek traci kontrolę, nawet dochodzi do tego, że człowiek jest się rozdrażnionym, niekiedy ma się nawet halucynacje. To są takie bardzo przykre dolegliwości, gdzie właśnie tej dopaminy jest za dużo, tak? Nieuregulowany sen, bo jeszcze trzeba wieczorem zajrzeć też do internetu i zobaczyć, co tam słychać. Kochani, ja nie mam zamiaru tutaj nikomu odmawiać prawa do zaglądania w internet, bo ja sama bardzo, bardzo lubię korzystać z internetu. To jest bardzo pożyteczna rzecz, ale jak to się mówi, co za dużo, to niezdrowo. I po prostu w którymś momencie człowiekowi dzieje się krzywda. Człowiek sam sobie krzywdę wyrządza, dlatego od czasu do czasu warto sobie taki detoks zrobić, detoks dopaminowy, żeby nie być tak wciąż maltretowanym, obciążanym, stymulowanym i żeby ten mózg sobie mógł chociaż trochę odpocząć, bo tak naprawdę mózg lubi sobie odpocząć, mózg lubi wygodę, ale jeżeli on wciąż jest stymulowany i wciąż ma siedzieć właśnie w mediach społecznościowych, w internecie generalnie, wciąż ma oglądać coś, wciąż się czymś podniecać, Są ludzie, którzy potrafią tych zastrzyków dopaminowych brać 1000 naraz dosłownie, jak to się mówi, bo nie dosyć, że na przykład siedzą na Netflixie, oglądają jakiś tam serial, to do tego wszystkiego jeszcze mają w ręku telefon, w drugiej ręce mają chipsy, które wyjmują z miseczki, więc jest dodatkowy zastrzyk dopaminy, tej przyjemności. Do tego popijają jeszcze piwko czy kolę i tak spędzają cały wieczór. I tak idzie wieczór w wieczór, później jeszcze zaglądają tam na Instagram czy na coś i tak po prostu człowiek jest taki wybodźcowany, że nie ma chwili na odpoczynek. Jego mózg jest po prostu biedny. No i jest tak przeciążony, że później nie jest w stanie zabrać się za coś, co naprawdę jest mu potrzebne do życia. Nie jest w stanie w ogóle sprawić, nie jest w stanie pomóc człowiekowi w jakimś takim jego doskonaleniu się, w rozwoju, w ogóle w zrobieniu jakiejkolwiek pracy, która wymagałaby jakiegoś wysiłku umysłowego. W ogóle nie chce, człowiekowi się po prostu już nie chce, bo jest mu dobrze tak właśnie jak jest i po co mu więcej. Natomiast właśnie uzależnia się od tego hazardu, którym jest ta dopamina. Więc co można zrobić? Słuchajcie, taki detoks dopaminowy jest bardzo prosty. To już tyle ludzi powtarza i to nic, ja tutaj Ameryki nie odkryję, nic nowego nie wymyślę. 2 godziny przed snem wyłączyć internet, z rana też nie zaglądać. Pracujesz, to pracuj, nie patrz tam w różne inne social media. Po prostu wyłącz się z tego wszystkiego na jakiś czas. To może być kilka godzin dziennie, może być to nawet cały tydzień, może być jakiś określony odcinek w ciągu dnia. Po prostu dajcie sobie, dajcie, <laughs> każdy zrobi jak uważa, ale dobrze jest sobie dać swojemu mózgowi odpoczynek, ale nie w takim sensie, żeby on był leniwy, bo mózg generalnie lubi być leniwy, mózg lubi nic nie robić. Mózg jest nawet, można powiedzieć, tak zwanym takim śmierdzącym leniem, ale warto mu dać odpoczynek, żeby on miał siłę do jeszcze czegoś mądrzejszego niż tylko te głupoty, które są dzisiaj. I tu nie chcę jakoś wychodzić jak jakaś taka, wiecie, no, staromodna ciotka, bo ja sama bardzo, <laughs> bardzo lubię korzystać z internetu, głównie, ale korzystam z niego, wiecie, żeby mieć wiedzę, ja osobiście, żeby mieć wiedzę, żeby się czegoś dowiedzieć. Najwięcej korzystam z YouTube'a po prostu. No, ale jak mówię, Doszło do tego, że człowiek już nie umie się wyłączyć, nie umie po prostu sobie tej dopaminy takiej w takim sensie toksycznej troszeczkę odjąć. No i w którymś momencie organizm zaczyna chorować. Organizm zaczyna chorować też fizycznie, pojawia się wysokie ciśnienie, cukrzyca, otyłość, no bo się dużo siedzi. Przy tym wszystkim później <laughs> pojawiają się takie brzydkie choróbska jak nowotwory, więc to wszystko razem, choroby serca, więc to wszystko razem dobrze troszeczkę wyregulować i to na tyle bym Was tutaj pożegnała w tej chwili. I co jeszcze, kochani? Tu są takie schodki na dole, gdzie w 2020 roku miałam straszny wypadek, no ale jakoś tam się pozbierałam, jak to ja. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do linków w opisie, gdzie mam wszystkie moje inne strony. No i jeśli mnie nie zaskrybowaliście, to zróbcie to teraz. Bardzo będzie mi miło. Ja dziękuję za to, że byliście ze mną, że oglądaliście mnie, to znaczy, żeście mnie słuchali. No i to na tyle. Papa, pozdrawiam.